Siemaneczko. Dzisiaj mamy A6 C7 po lifcie. Motor CRT, to jest 218 koni. Kiedyś tam były wymieniane już łańcuchy w tym samochodzie, ale niestety z czasem coś, klient twierdzi, zaczął coś jakby delikatnie poklepywać. No, wstępnie osłuchując, słychać jest wałeczki w tym samochodzie. Także najpierw postanowiłem odkręcić jedną stronę, później zajmę drugą stroną. Prawa strona. No, wałki nie mają nadmiernego, wysokiego wytarcia. Mierzę tu czujnikiem zegarowym na końcu. Jednak jest minimalny luz, ale mierząc 4 setki na wałku ssącym, tu na końcu. Zdejmę wałki, zobaczę same regulatory. Nie wiem, nie kojarzę z innych samochodów, naprawdę mogę sobie przypomnieć. Dziwne jest to, że to koło zębate, ssące jest bardzo takie ciemno, no, granatowe, fioletowe. No, temperatura, przecież tu jest niemożliwe, żeby tak się koło zagrzało. To jest normalne, to jest normalnej barwy. Będę musiał sprawdzić, czy wszystkie te napinacze, czy wszystko działa poprawnie. Wstępnie jak patrzyłem śrubokrętem, można to lekko sprawdzić. To działa, sprężyna jest jakby ok. Tu mnie troszkę niepokoi, że ta zębatka jest taka na równi. No niby jest ok, ale zdejmę wałki. Ja jeszcze powiem, że ja obstawiam tamtą stronę, bo tamta strona bardziej, że tak powiem, klepie, żegocze, ale zobaczymy. Może być taka sytuacja jak u mnie. Pamiętacie, jak była jedna dźwigienka, leżała obok, jak zdemontowałem do łańcuchów. Może być taka sama sytuacja tam. Gdzieś klepie sobie o dźwigienkę, nie wiadomo, zobaczymy, co się dzieje po drugiej stronie później. Na razie tą stronę rozbieram, zdejmuję wałki, przejrzę wszystko, zobaczę, co się dzieje w środku. Dodam tylko, że wałki naprawdę w idealnym stanie, nie porysowane nic. Motor może ma chyba 100, prawie po 200 tysięcy przejechany. To jest 15 rok. Demontuję wałki, zobaczymy, co się dzieje. I chcę tylko dodać, że jest idealnie czysto w silniku. Naprawdę, zobaczcie. Ja tu nie wycierałem nic, nie? Tu jest i tak zaolejone. Po prostu tu jest czyściutki olejek. Klient robi to co 8-10 tysięcy, zmienia olej w tym silniku. Naprawdę powiem Wam, takie krótkie long life jest warto. Naprawdę, naprawdę jest warto. Nie wiem, czy tu będzie widać, ale jest data na wałkach.
19 grudnia 16 roku. Samochód jest z początku 15 roku, czyli przeszedł akcję serwisową. Ma nowe wałki, bynajmniej z prawej strony. Jak mówiłem, coś go ewidentnie boli. Będę musiał rozebrać jeszcze lewą stronę, do strony kierowcy. Zobaczymy, co tam. Tutaj mamy 27.09.16. Czyli też. To są nowe wałki. Także sprawa wygląda następująco. Rozebrałem wszystko. Wszystko muszę troszkę poczyścić. Moim zdaniem troszkę to niechlujnie były pozakładane te stopki. Mają już delikatne zarysowania, niestety. Ale nie ma tragedii. Są za duże luzy na stopkach. Może wam pokażę. Mi się uda. O, zobaczcie, jak pracuje wszystko. Zmierzyłem. To jest tak 4 setki, 4 setki. Może w tą stronę wam pokażę, uda mi się pokazać. Zmierzyłem, to jest 4, o, tutaj jest takie położenie, no gdzie wałek pracuje. O, zobaczcie to położenie. Tu jest 4 setki luzu osiowego. 4 setki luzu osiowego na tej panewce, zobaczcie. Słychać ten luz? Słychać. Za dużo, za dużo. Zmniejszam to. A jak to zrobię? Ja tylko delikatnie zabieram te powierzchnie, na których wałek siedzi, bo te dolne panewki są niezużyte praktycznie nigdy. Największe zużycie, zobaczcie, to jest zawsze u góry. Zbieram górną warstwę tylko, dosłownie 2 setki, skręcam wszystko z powrotem i będzie cacuszko. Słyszycie luz? Naprawdę duży luz. Zaraz zobaczycie luz po naprawie. Ten wałek to jest oczywiście wałek wydechowy. A jeszcze Wam wcześniej pokażę wałek ssący. Wałki ssące się mniej zużywają, ale jednak... Zaraz Wam pokażę. Zobaczcie luz na panewce. Posłuchajcie. To jest luz. To jest niedopuszczalny luz. Tu zmierzyłem. Jest 5 setek. 5 setek, czyli pół dychy. Za dużo. Naprawdę za dużo. Jak patrzyłem po tych wszystkich wałkach, to mówię, tu przy napędzie było ok, ale im dalej od napędu, tym było najgorzej. Najgorzej było na tych dwóch ostatnich panewkach, ale te to już były tragiczne. Najgorzej jest właśnie 0,4 setki są na tym wydechowym i 5 setek jest na tym ssącym. Potem w sumie odwrotnie, ale zaraz to wszystko dopracuję.
Zaraz to wszystko dopracuję, będzie cacuszko. Pokażę Wam, jaki będzie efekt finalny. Dobra, tu mam spolerowane. Jeszcze chwilę złapę mocniej. Zobaczcie. Zobaczcie na stopkę. Prawie sama się trzyma. Teraz Wam pokażę. Słyszycie to? Nie ma grama luzu. Znaczy jest luz, taki powinien być. Zobaczcie, stopka chodzi, ale nawet się w pewnym momencie, no jak przesunę na bok, bo musiałem dokładnie w to miejsce, w którym pracuję, ale naprawdę uwierzcie mi, jest naprawdę idealnie. Jest naprawdę zrobione teraz pasownie. Jest perfekcyjnie teraz zrobiona ta stopka. I tak będzie zamontowana. Teraz sprawdzam jeszcze napinacze, co tam się dzieje w środku, czy wszystkie sprężyny ok i będę składał. Wystarczy zdjąć segera stąd. Tu nic się nie rozsypie. Zobaczcie, my tu mówimy na tym sprężyna, nie? Ale tak naprawdę tu jest pierścień. No, taki pierścień rozprężny, nie? Który działa tylko w jedną stronę. Ten czop tu wchodzi tutaj i po prostu, zobaczcie, jak jest po złożeniu, on się, ten zawadki się po prostu przesuwają zęby względem siebie i kasują luz międzyzębny na tym kole pośrednim, które napędzane jest przez łańcuch rozrządu tam przy głowicy, w silniku, nie? Także no tu nie ma co pokazywać, jest wszystko ok. Bardzo ładnie to wygląda. Oczywiście ja to wszystko powymywałem tymi otworami, powpływał płyn hamulcowy, także widać, że to pracuje. Tu jest olej w środku. Składam to wszystko od nowa. To musi być w tym miejscu, nie w innym. Składam to wszystko od nowa. Segerka ładuję. Tu jest sprawa. Sprawdzam drugie koło, jeżeli jest wszystko ok. Montuję do samochodu. Splanowane mam góry, także osiowe jest wszystko ok, teraz zrobione. Skręcam jedną stronę i będę jutro prawdopodobnie zajmował się lewą stroną silnika. Jeszcze zanim złożę wszystko, zwróciłem uwagę, że zobaczcie, tutaj jest normalnie wypracowane lekko. Wybrany jest przez ten pierścień segera zabezpieczający, ponieważ on pracuje tylko w jednym tutaj miejscu. Zauważyłem, że on tutaj też jest wytarty. Pierścień oryginalnie ma 1,2, a tu już zostało 1,1, czyli 0,1 mm już jest starte. I postanowiłem założyć, mam pierścień, który ma 1,3, jest grubszy i Lepiej skasuję ten luz po prostu na tym kole zębatym. Założę nowy pierścień. Oczywiście na wszystkie cztery koła znajduję pierścienie i pozakładam. Także pokasujemy te luzy, bo jednak to koło po zmontowaniu to jest, no ten luz nie ważny, ale ono miało takie lekkie, lekkie wzdłużne te ruchy. Na pewno ta sprężyna to skompensuje ten ring tam w środku. Ale jednak zabezpieczę to tutaj, żeby pasownie siedziało na tym segerze, żeby nie było tych luzów. Także może też to mieć wpływ na jakieś tam odgłosy podczas pracującego motoru. Tego naprawdę nie wiemy. Także kasujemy wszystko, co tylko możliwe. Teraz Wam mogę pokazać. Zobaczcie. Na starym wałku. Widzicie ten luz? To też może mieć wpływ. A po naprawie, zobaczcie tutaj. Minimalny luz. No wiadomo, ten seger się odgina, ale ja go praktycznie wcisnąłem tutaj na hama. No może i na hama, bo jednak to koło musi pracować, bo przecież musi kompensować ten luz, ale powiem Wam, że teraz jest idealnie. Zobaczcie. To teraz będzie cacuszko. Naprawdę. Będzie Pan zadowolony. Także mamy rozebraną teraz już lewą stronę silnika, czyli tą od kierowcy, bo dla niektórych to jest prawa strona. Tak pokrótce, widzieliście, co się działo z lewą stroną. Tu mamy tą samą sytuację. Słyszycie, co się dzieje. To koło jest gorsze, niestety. Pomiary, wiadomo, mikrometrem i tak. Lewą stronę planowaliśmy dwie setki, stopki górne. Prawa strona jest bardziej zużyta, są większe luzy. Nawet widać to po panewkach. Tu będziemy zbierali około 3 setek planowanie tych górnych stopek, żeby docisnąć wałki. Wałki oczywiście, tak samo jak tamte, są wszystkie cztery nowe. 17, 09, 16. Tamten jest chyba miesiąc starszy. Także mierzę wszystko, ładuję do chłopaków planowanie i wieczorem, ewentualnie jutro będzie montaż. Podczas gdy stopki były w planowaniu, przepatrzyłem głowicę jeszcze i niestety dwie ustereczki, dwa napinacze wadliwe niestety.
A tu są nowe. Dwa nowe założymy, będzie cacuszko. Zobaczcie, jak wyglądają stopki po planowaniu. One są po prostu jak lusterko. Ta jedna tylko tutaj jest mało wzięte, ale jest zabielona. Zobaczcie, jak to wygląda. Po prostu są polerowane. Są idealnie zrobione. Teraz montuję wałki, troszkę z oliwki wszędzie, wiadomo, i składam. Jeszcze Wam coś pokażę. Zobaczcie, że wałki były zmieniane, ale stopki 14 rok z lipca, 7 miesiąc. Także tak to jest to. Dolne, zobaczcie na dolne. Grama zużycia. Wiadomo, że sprężyny zaworowe, napinacze ciągną, pchają wałki do góry, dlatego na dolnych panewkach praktycznie się wałki nie opierają. Zobaczcie, one są po prostu idealne. Z 14 roku. Przebieg prawie 200 tysięcy. A tutaj, jak spojrzycie na panewki, już są zarysowania, ale minimalne. One są tylko lekko porysowane. Tak naprawdę są bardzo, bardzo, bardzo gładziutkie. Dobra. Smaruję wszystko, składam i będziemy później obserwować, jak będzie po odpaleniu. A na pewno będzie cicho, bo zmniejszyliśmy luz na panewkach i dwa nowe napinacze znalezione. Prawdopodobnie to klekotało właśnie z tej strony. Te dwa, zobaczcie. Puste. Nie mają nic. Takie wyjąłem silnika. Ten jest w ogóle zero.
Słuchajcie, już jest ciemno, bo skończyłem go dosłownie dzisiaj po 20 godzinie, tak wyjątkowo. Ale słuchajcie, coś pięknego. Nic nie klepie, po prostu tylko słychać same wtryskiwacze. No jest dosłownie ciemno i... O, jedynie tylko znaczek widać. Zobaczcie, lewa strona i prawa. Coś pięknego. Naprawdę. Motor nawet nie drgnie.